But I want to tell the whole world that that unexplained is Jesus plus faith.
Ja chcę powiedzieć całemu światu, że to, co jest niewytłumaczalne, to Jezus plus wiara. To jest niewytłumaczalne.
And that's what really healed me.
I to jest to, co mnie naprawdę uzdrowiło.
The Holy Spirit helped me build my faith, and with the prayers, Jesus really located me and gave me this healing through the grace uh, of man of God, uh, whom Jesus used as his channel to heal people like me.
I Duch Święty mnie uzdrowił. Jezus dotknął mnie i dał mi swoje uzdrowienie przez swojego sługę męża Bożego, którego Jezus używa jako kanał, który Jezus używa, aby uzdrawiać takich ludzi jak ja.
Amen. Let's put our hands together for Jesus Christ. And so can you just now demonstrate what you can now do that you couldn't do before to the glory of God?
Zaklaskajmy dla Jezusa Chrystusa. Powiedz i zademonstruj nam teraz to, czego nie umiałeś wcześniej robić dla chwały Bożej.
Well, I can walk smartly in front of my students and give a lecture.
Mogę chodzić, mogę chodzić wobec moich studentów i dawać nauki.
I can do many things.
Mogę robić wiele rzeczy.
I can go start playing football.
Mogę nawet iść i grać w piłkę.
And of course, I can shake my neck and twist my hand, which I didn't never was able to do.
I naprawdę mogę teraz ruszać głową i rękę podnosić.
It's amazing because I can testify that since Saturday last week, I've not taken a single tablet, whether painkiller, whether vitamin, whether what, nothing, nothing at all.
Tego wszystkiego nie mogłem robić. To jest niesamowite. Ja mogę zaświadczyć, że od niedzieli, tydzień temu, nie wziąłem ani jednej tabletki, żadnych witamin, nic przeciwbólowego, nic, kompletnie nic.
Uh, Jesus is my medication.
Jezus jest moim lekarstwem.
Amen. Let's put our hands together for Jesus Christ.
Tak, amen. Zaklaskajmy dla Jezusa Chrystusa.
And just a, a final question, sir.
I ostatnie pytanie.
During your encounter with the man of God, he actually gave you a word of prophecy concerning your, your son.
Kiedy mąż Boży dał Ci proroctwo na temat Twojego syna, możesz potwierdzić, jak to proroctwo jest
Can you just confirm how that word of prophecy is also true for your life?
Actually, the uh, man of God gave me uh, two prophecies.
prawdziwe dla Twojego życia?
One was about my son.
Mąż Boży dał mi dwie, dwa proroctwa, jedno dla mojego syna.
Yes, we have a challenge where all my kids, uh, I would say, are brilliant as an academic.
Tak, ja, wszystkie moje dzieci są bardzo dobre w nauce,
Uh, they pursue their uh, academic endeavors excellent. But we have one who really face.
ale jednego syna mamy, który, który mamy naprawdę problemy.
Uh, we've tried to support him, taking to psychologists, uh, sociologists, uh, uh, psychiatrists, but of no avail.
Wspieraliśmy go w różny sposób u psychologów, socjologów, ale to nic nie dało.
But with the prophecy, I'm sure that has now come to an end, and he will progress uh, forward like another child.
Ale wierzę, że to proroctwo znaczy, że to jest koniec i że jego progres już jest w drodze.
Amen. Let's put our hands together for Jesus Christ.
Tak jest, zaklaskajmy dla Jezusa Chrystusa.
And uh, another uh, prophecy is about my wife.
A drugie proroctwo było na temat mojej żony.
Uh, we had challenges, and I'm glad that today when I woke up in the morning, my, my wife was the first one to wish me the best for today.
Mamy wyzwania. I ja dzisiaj, jak się obudziłem rano, moja żona dzisiaj była tym, która mi życzyła wszystkiego najlepszego na dzisiaj i to jest wielki przełom.
So that's already a breakthrough.